Witajcie smakosze! Bywa, że imprezy przy grillu trwają czasami kilka godzin. Między głównymi daniami i dla tych, którzy jedzą niewiele, mam dzisiaj propozycję na przekąskę z grilla. Będą to śliwki w wędzonym boczku. Przygotowałam wędzony boczek w cienko pokrojonych plastrach, pleśniowy ser, suszone śliwki, do zmiękczenia śliwek czerwone wytrawne wino. Namoczyłam wcześniej w wodzie wykałaczki oraz przygotowałam olej i sos Tabasco. Kilka kropel sosu z Tabasco dodam do oleju i przed grillowaniem po prostu te śliwki w boczku w nich zanurzę. Wszystkie składniki oraz proporcje na te śliweczki podaję w opisie pod filmikiem. Śliwki są małe, więc przecinam je na pół i rozkładam. I na razie wkładam do naczynia. Staram się nie przeciąć śliwki, tylko żeby powstał taki ładny cały kawałek. I teraz te poprzecinane śliwki zalewam czerwonym winem. W czasie, gdy śliwki się macerują, pokroję ser na słupki. Po kilku minutach śliwki są już dobrze namoczone. Wyjmuję je z wina na ręcznik papierowy, żeby je lekko z tego wina odsączyć. I teraz na śliwkę kładę kawałek sera i drugą częścią śliwki zamykam. Plasterek boczku układam na desce i zawijam w ten boczek śliwkę. Zawiniętą śliwkę przebijam wykałaczką i odkładam do naczynia. I ostatnia śliweczka.
I gotowe. Do oleju wlewam kilka kropel sosu Tabasco i w tym oleju zanurzam. I tak zanurzone w oleju razem z sosem Tabasco śliwki w boczku układam na tacce do grillowania. I tackę zaraz włożę na ruszt grilla. Śliwki będą się piekły na grillu dość krótko, bo chodzi tylko o to, aby ze wszystkich stron boczek się ładnie zrumienił. Śliwki ładnie się rumienią. Już je raz przewróciłam. Jeszcze chwila i będzie je można zdejmować. Śliwki się ładnie zrumieniły. Zdejmuję je z grilla prosto na półmisek.
Śliwka w boczku z serem w środku. Zaraz zobaczymy, jak ona wyszła, jak ona smakuje. Wpierw bez sosu. Fajna. Dobra. Ciekawe połączenie smaku boczku z śliwką. Bardzo fajna przekąska, jako takie urozmaicenie jedzenia wśród innych potraw grillowych. W środku fajny ser. Bardzo fajne połączenie. Wszystkim smakoszom bardzo polecam.